Jesteśmy dzisiaj w Centrum Kompetencji B A S F w Pamiątkowie w województwie wielkopolskim. W części konferencyjnej naszego spotkania przypomnieliśmy, jakie nowości oferujemy rolnikom w tym sezonie. A są to dwa produkty do ochrony fungicydowej zbóż, mianowicie Daxur oraz Revyflex Plus, a także dwa fungicydy do ochrony rzepaku, Architect oraz Pictor Revy. Wspomnieliśmy również o korzyściach, jakie płyną z uczestnictwa w naszym programie lojalnościowym Benefito. Jak to już tradycją stało się w B A S F, e, zwiedzamy dzisiaj plantacje rzepaczane oraz, e, zbożowe po to, aby wspólnie z dziennikarzami z mediów branżowych ocenić stan przezimowania tych plantacji i porozmawiać sobie o zaleceniach na najbliższe zabiegi.
W dużej mierze też zwracaliśmy uwagę na y, status fitosanitarny roślin, na zagrożenie bardzo realne, bowiem obserwowaliśmy symptomy chorób grzybowych na roślinach. Z kolei w rzepaku ozimym też mogliśmy obserwować bardzo dobrą, mimo wszystko, kondycję roślin po zimie. Tylko pojedyncze rośliny niechronione fungicydem z funkcją regulatora wzrostu, um, które osłabione weszły w okres zimy, nie przetrwały tego, tego czasu. W rzepaku ozimym demonstrowaliśmy nie tylko stan obecny roślin, kondycję, ale też zwróciliśmy uwagę na szereg odmian rzepaku ozimego, jaki jest w doborze marki Invigor. Przede wszystkim skupiliśmy się na najnowszej odmianie, odmianie Invigor dwadzieścia pięćdziesiąt. O tym czasie mogliśmy spojrzeć, czy istnieją różnice w rozwoju i w pokroju roślin rzepaku ozimego związane z innymi różnymi odmianami. Jednym z ostatnich punktów dzisiejszego spotkania w Centrum Kompetencji B A S F w Pamiątkowie była prezentacja na żywo systemu Easy Connect, które jest nowoczesnym systemem, urządzeniem pozwalającym redukować do absolutnie minimum kontakt rolnika stosującego środki ochrony roślin z nimi właśnie w momencie przygotowywania mieszaniny zbiornikowej.
B A S F. We create chemistry.